Może zdradzić nam, nie wiem, jakiegoś klienta, który powiedzmy trochę cwaniaczył, chciał gdzieś przyoszczędzić, albo w ogóle gdzieś ten kontakt z tobą był jakiś ograniczony, no i na przykład jego budowa albo pozwolenie na budowę zakończyło się kompletną klapą i potem przyszedł i płakał, ratuj Mariusz.
Dużo, bez nazwisk, dużo ludzi zdarza się, jest sytuacja taka, że przychodzą już z obiektami wbudowanymi, tak.
Mhm.
No i tutaj, no kiedyś może można było jakieś tam pomóc ludziom, a teraz jest no, procedura bardziej skomplikowana, bo mamy media, mamy Google i tutaj urzędnicy od razu weryfikują, nawet jeżeli przy pozwoleniu na budowę sprawdzają działki poprzez te portale różnego rodzaju, czy jest tam, czy nawet czasami podjeżdżają, czy jest obiekt zrealizowany.
Mhm.
No niestety, jeżeli obiekt jest zrealizowany, no to już jest jedyna procedura przez nadzór budowlany. Jest to możliwe, troszeczkę bolesne dla kieszeni klienta, no ale nie mam jak gdyby sprawy. Tutaj mamy dwie możliwości. To są tak zwane legalizacje samowoli budowlanych.
Mhm.
Pierwsza sytuacja, możemy zalegalizować domek jednorodzinny o jakiejkolwiek wielkości, tak? Płacimy wtedy opłatę legalizacyjną 25 tysięcy złotych niestety, no i wykonujemy projekt budowlany. No niestety, także tak, uciekam.
Czyli kolejne pieniądze, to już 30 przynajmniej naliczyłem, gdzieś by...
Około 30 tysięcy, no i mamy projekt. No to jest jedyna no, taka procedura. Lub rozbieramy obiekt, tak.
Czyli nie próbujemy budować się bez pozwolenia na budowę, to się nie opłaca generalnie.
Raczej nie, raczej nie. Zdecydowanie nie. To jest dość duży koszt, jeżeli mamy tym bardziej mniejszy obiekt, to 30 tysięcy to już jest fundamentowanie praktycznie, no i tam troszeczkę ścianek, tak. Także raczej nie. No ale jeżeli, tutaj jeszcze też przerwę, wejdę Ci słowo, jeżeli ktoś realizuje większą inwestycję, to nie wiem, czy to nie jest opłacalne, bo mieliśmy tutaj w zachodniej Polsce klienta, który sam poddał się samowoli budowlanej, ale budował olbrzymi hotel.
Tak podsumowując... Mhm.
Budował się blisko jeziora, praktycznie skończył realizację obiektu, żeby nie było możliwości rozbiórki i sam się zgłosił, że popełni przestępstwo, wybudował hotel. Zalegalizował to za 50 tysięcy, no i ale w koszcie, że tak powiem, hotelu, no to jest kropla w morzu, tak?
Mhm. Mhm.
<laughs>
Mhm. Właśnie a propos takich dużych hoteli, to nie wiem, czy gdzieś też śledzisz, widziałeś opcję, która się buduje w Świbnie, bodajże taka miejscowość, hotel na wyspie, potężny zamek, widziałeś to?
A, to tak, to widziałem.
To jest w ogóle...
To jest ta sama procedura, to jest na zasadzie wykupienia planu miejscowego.
Mhm.
Kupujemy sobie działkę i tworzymy plan miejscowy.
Mhm.
To też takie jest No to jest zgodne z prawem, tylko czy słuszne dla przestrzeni?
Bo tam, wiesz, CBŚ, prokuratura już na tym, myślisz, że to słusznie, czy to generalnie mogło pójść zgodnie z literą prawa?
Tak, tak. Ale generalnie mi się wydaje, że oni to zrobili zgodnie z prawem i tutaj urzędnicy no mieli związane ręce. Kupili sobie koledzy działkę budowlaną i przez urząd gminy stworzono plan miejscowy. Zapłacili około tam, takie stworzenie planu miejscowego około 40-50 tysięcy. No i jeżeli mamy plan miejscowy, to nie łamiemy prawa w żadnym wypadku, tak?
No tak.
Tworzymy to zgodnie z przepisami, z prawem. Jeżeli gmina zablokowała, mogłaby zablokować wcześniej to, tworząc plan i wprowadzając zakaz zabudowy. A tutaj jeżeli właściciel wykonał, nie zdążyli po prostu, tak?
Nie zdążyli.